Uciekamy, widzowie, uciekamy przed tym złym bandytą, naprawdę. No jeszcze tutaj policjantka, ja nie mogę, dobra, szybko, widzowie, uciekamy przed nim. Uci- <laughs> Spokojnie, Brianek, nie możemy jechać do domu.
Boję się, boję się.
Yy, on ma najprawdopodobniej mniej paliwa od nas. Uciekamy, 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 widzowie. On jest tak blisko, on nas zaraz dogoni, on nas zaraz dogoni, on nas zaraz dogoni. Pomocy, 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 nie.
Boję się, boję się.
Czemu on ucieka? Czemu on, czemu on odjeżdża, Brianek? Ty go znasz?
Nie wiem, nie wiem.
Ty go znasz?
Ja go nie znam.
Dobra, widzowie, y, z, napiszcie, czy wolicie filmiki od, dajmy na to pięć do dziesięciu minut, czy wolicie filmiki od dziesięć, y, piętnaście minut plus. Napiszcie w komentarzach i Brianek, powiedz, jaki hashtag w dzisiejszym filmie mają widzowie napisać.
W dzisiejszym e, filmiku muszę napisać e, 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 banan, hashtag banan.
To napiszcie hashtag banan dla Brianka, a to już jest piąty odcinek, więc zostawcie pięć łapek w górę. Brianek, czy chcesz samodzielnie wracać do domu po lekcjach?
No chcę, ale nie wiem, czy do, nie wiem, czy dojdę.
No to wiesz co, dzisiaj cię w- zaprowadzę wyjątkowo i przez następne kilka dni nie będę cię woził autem, tylko będziemy chodzić, żebyś się nauczył drogi, a ja tutaj już y, tutaj podpiszę y, i niedługo zaniosę pani.
Dobrze.
Co ty na to?
Tak.
Dobrze, to chodź tutaj, otwórz już drzwiczki.
Bracie, ty nie do...
O, zobacz, Brianek, ktoś...
Zwykle.
W... O, zobacz, Brianek, ktoś coś napisał.
No co tam? O co?
E, poczekaj, ja sam to przeczytam. Detektyw mówi, żebyśmy się spotkali w restauracji. Okej, dobra, chodź, Brianek, odprowadzamy. Chodź, odprowadzamy, od, odprowadzę cię do szkoły, chodź. Y, tutaj jak...
Okej.
Tutaj musimy przejść bokiem, bo tutaj się coś dzieje dziwnego. Więc chodź, pójdziemy. Pamiętaj, chodnikiem się chodzi, ale akurat w tej sytuacji idziemy tutaj obok, jakby, jak najdalej, żeby nas nic nie potrąciło. O właśnie. Właśnie tutaj. No nie! Uważaj, Brianek, bo to jest pirat drogowy. Uważaj.
Eee.
U- uważaj, chodź. Stój, Brianek! Brianek, co ty wyprawiasz? Chodź, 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 Brian. Brian, chodź, Brian, chodź. Pa, Brianek!
Pa!
Dobra, idę do, te, do tego detektywa. O, siema, detektyw!
Cześć.
No.
Pamiętasz, jak chodziliśmy do podstawówki?
No, pamiętam.
Mm, to ojciec Brajanka.
O, no i w końcu rozmawiamy. No i w końcu rozmawiamy o poważnych tematach. No mów dalej.
Ojciec Brajanka kiedyś z nim pracowałem, ale dostał lepszą ofertę od pracy.
O!
Za to z, ma, za to z mamą Brajanka. E, Pamiętasz, jak chodziliśmy właśnie do podstawówki, to w podstawówce miałem ją kiedyś pracę zrobić i tam byłem u niej.
Uuu, poważne tematy. No to dzięki w ogóle za podpowiedź, nie? Uuu, no to dobrze, detektywie ogólnie. Ej, kto to jest?
Ręce do góry! Koniec tego do- gadania. Ty, Norbik, wyskakuj z kasy, a ty, detektywie, gadaj, kto jest rodzicami Brianka.
Eee...
Uciekam szybko!
Norwik, uciekaj! Uciekaj! Uciekaj!
Uciekam, widzowie, szybko! Nie ma czasu! Jak on mnie dogoni, to już będzie po mnie! Już będzie po mnie! Jak najszybciej, widzowie, do domu!
Au!
Do domu!
Uciekaj. Au!
O, sam upadł. Czas się zabrać.
Ja...
Widzowie, na szczęście udało mi się uciec, ale to była tragedia. Będę musiał ostrzec Brianka, bo to, co się dzieje, to jest już tragedia. Dobra, pójdę do sklepu mu coś kupić. O, dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobra, ja sobie wezmę tutaj wózek. O, dobra. E, może mm, Doritosy mu wezmę, bo dzisiaj będzie meczyk oglądany. Co nie? Więc mega fajnie. Pizzę też mu wezmę. Jutro mu odgrzeję. A teraz coś zdrowego, bo ostatnio Brianek nie za zdrowo się odżywia. To na pewno odrzucimy to. Wodę na pewno. Dużo wody, widzowie. Dużo wody musi być. Albo w sumie nie, widzowie, ja odłożę tą pizzę, bo... Ja odłożę tą pizzę, ale Doritosy mu już wezmę. I bierzemy wszystkie jakby tutaj zdrowości do szkoły mu będę pakował, bo naprawdę ostatnio nie za zdrowo bierze, no nie, więc mówię tutaj, więc bierzemy sobie to i bananka mu wezmę i wodę, takie malutkie zakupki. Albo w sumie jeszcze wezmę zielone jabłuszko. Co jeszcze można wziąć? Wodę w sumie, tak, wodę na pewno mu wezmę. I to w sumie na tyle chyba. Tak, to już nic nie będzie. O, dzień dobry, proszę pana, dzień dobry. Tutaj.
Dzień dobry, polecam Reese's Hershey's e, dwa plus jeden gratis teraz.
Dobrze, to, to biorę tego, biorę, biorę.
Tak, dwa plus jeden gratis dzisiaj.
Dobrze, i poprosiłbym torbę, ale papierową.
To tutaj niech pan sobie weźmie.
Dobrze. Za ile, i ile wszystko wychodzi?
Mm, Niech pan tutaj postawi. Dobra. A ile, ile dwa jabłuszka? Dwa.
Jeden bananek, jedne Doritosy i te dwie czekolady i plus jedna gratis.
Tosy. No to wyjdzie trzydzieści dwa złote dziewięć, e, trzydzieści dwa złote czterdzieści dziewięć.
Dobrze, gotówką będzie.
Dobrze.
Proszę bardzo.
Ma pan może, ma pan może osiem groszy?
Mam, proszę.
Dobrze. Tutaj proszę pana, ma.
Proszę.
O, dziękuję za resztę. I do widzenia.
Dobra, dziękuję. Do widzenia.
Widzowie, ja już jadę odebrać Brianka. No nie, zobaczymy y, ten, jak było dzisiaj u niego w szkole. Dobra, teraz trzeba... O, cześć Brianek!
Cześć!
Jak było dziś...
Tuli.
O tak, Tuli, jak było dzisiaj w szkole?
Znowu mi ten Damian dokuczał.
A, to niedobrze, chodź tutaj, wsiadamy. Może, może ja pomyślę nad zmianą klasy dla ciebie, bo jeżeli on chodzi razem z tobą do klasy, to może być ciężko ci przeżyć w późniejszych klasach, jak on, jak on jakby ci tak dokucza. I nie przejmujesz...
Mam takie pytanie, tata.
No.
A gdzie jest moja mama?
<clears throat> To pytanie jakby nie mogę ci jeszcze na nie odpowiedzieć. Bardzo bym chciał, ale nie mogę.
O.
Ja wiem, że ona cię zostawiła u mnie, ale no nie mogę ci jeszcze powiedzieć, gdzie ona jest. Bo chciałbym ci bardzo powiedzieć, ale sam nie wiem. Niedługo...
O.
No niestety, Brianek. Tak już w życiu czasem bywa. Chodź, Brianek, obejrzymy szybko wiadomości, bo to naprawdę jest bardzo ważne.
Okej.
Tutaj wiadomości Brookheven. W dzisiejszym wydaniu poszukiwany jest porywacz, już jest kilka ofiar, między innymi szef najlepszej firmy w mieście i, i detektyw, więc policjanci już podjęli ogromne działania. Przeszukują wszystkie domy, lasy i inne kryjówki, więc prędzej czy później go znajdą. Mówi Aleksander Piedzi-Wołczek.
Ale mocne były te wiadomości, co nie, Brianek?
Dryng, dryng.
Tak.
O, ktoś dzwoni. Poczekaj, otworzę. O, dzień dobry, w samej osobie pan policjant. Co pana do nas wspro...
Dzień dobry.
E, wsp...
Mo- możemy, na ch- możemy wyjść na chwilę do domu?
E, oczywiście, proszę wejść, proszę wejść.
Y, więc y, dzień dobry, bo tak,
A co pana tutaj
Dzień dobry.
szukamy.
sprowadza?
Y, dzień dobry i szukamy porywacza, y, który porwał szefa jednej z najlepszych firm y, i jeszcze porwał detektywa i szukamy go w, właśnie w tej okolicy, przeszukujemy domem.
Tak.
By, byśmy mogli przeszukać?
Oczywiście, proszę szukać. Nic na ukrycie nie mam.
Dobrze.
Tak, tutaj mam...
A widział pan... Mhm. Nic nie ma.
No proszę się spytać to, co pan chciał się spytać.
Sza, sza. Ym, czy pan nie widział jakichś takich y, osób zamaskowanych?
Yy, czy ja coś widziałem, widzowie? Może lepiej o tym nie mówić. Dobra, nie powiem mu. Yy, nie, ja właśnie nic nie widziałem. Dlatego jestem zasko- za- zaskoczony pańską wizytą, bo właśnie oglądałem wiadomości.
No, właśnie. No, to, co się ostatnio dzieje w tym mieście, to, to jest jakaś tragedia.
No, mnie też to przerasta, naprawdę.
No dobrze, no ni- nic raczej tutaj nie ma, to ja zapiszę na kartce, wypiszę pana dom. Więc tutaj nie ma.
Dobrze. Jeżeli jest potrzebne, to nazwisko Kwiecień.
Dobrze, też zapiszę.
Dobrze.
Skontaktujemy się z panem, jeżeli będziemy, nie wiem, musieli znowu przeszukać. Do widzenia.
Do widzenia! Proszę, tutaj otwieram drzwiczki, proszę. Miłego wieczoru!
Nawzajem.
Dobra, ja idę się już położyć. O, ktoś znowu puka, no. Kto to tym razem? Kim pan jest?
Dzień dobry. Mam film pod, od porywacza. Jeśli go nie obejrzysz, to będzie z tobą źle.
No, pokaż ten filmik. No dobra.
Słuchaj, jeżeli nie oddasz przez następne kilka dni swojego całego majątku, to straszy następną bliską osobę.
No.
To ty.
No dobrze. Widzowie, napiszcie, co mam zrobić, bo nie wiem, bo jeżeli oddam mu cały majątek, to wyjdzie na to, że z nim współpracowałem i może mi się coś złego stać i nie będę miał jak wyżywić Brajanka, bo szef jest porwany i nie będę nigdzie zarabiał, a jeżeli mu nie oddam, to będzie ze mną źle, więc napiszcie naprawdę, co ja mam zrobić, waszym zdaniem.